Jak dobrze wiecie, Nexus to chyba jest najbardziej patologicznym dzieciakiem w Fortnite, jakiego każdy z nas zna. Także w dzisiejszym odcinku postaramy się z Nexusa zrobić normalną osobę, czyli że będzie normalnie gadał, nie wyzywał, nie tiltował się. Zobaczymy w ogóle, czy nam się uda coś takiego zrobić. Wow, nie skacz, nie skacz, nie skacz!
Typa nie ma, on tylko zero życia.
Wow.
Dobrze, nie skaczę, dziękuję, że mnie uratu chroniłeś.
Wow, <laughs> ale pikowanie było.
Oj. Jesteś najlepszym bohaterem. Bohaterze dnia codziennego. Uważaj. Ja widzę już trzech przeciwników tutaj. Co najmniej trzech.
Także jeżeli wam się odcineczek spodoba, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, bo jest nas już prawie dwadzieścia tysięcy, także może do końca wakacji uda nam się wbić te dwadzieścia tysięcy, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do materiału.
Kurwa.
Dobra, także ludziska, my już jesteśmy w giereczce, jestem z spokojnym Nexusem dzisiaj.
Tak, tak mi to manie.
No, nauczymy go kulturki. Będzie, ja wam mówię, on będzie gadał tak ładnie jak nigdy, nie poznacie go.
Mhm. Kurwa, to ja cię ostatnio nauczyłem pokory na One v one.
Bo
Kurwa, jaki ja mam sprzęt już na samym starcie. Jestem najlepszy. Ale co tam, kurwa, dalej zielona pompa?
siwa, kurde, felek.
Siwa, kurwa, szara się mówi w Jechmenie jebany. Otworzył ogień do mnie jakiś szmul. Ty dziwko, kurwo, jebana. A i fraga mi zajebał jak zawsze. Leży kolejny zawodnik.
Dobra, leżą. No i...
Czego? A kurwa, komórę chciałem mu skroić Sfelowi.
Dobra, jeszcze zrobimy z niego człowieczka. Czemu w ogóle biegnę za tobą?
No bo jesteś moim psem. I'm your daddy, kurwo.
<laughs>
Dobra, chodź na fragi.
No właśnie, dobry pomysł.
Trzeba rozjebać. Żabką, kurwa. Nie no, a już, już mnie na samym starcie, kurwa, wkurwiasz.
Ropuchą. <laughs>
Bym ci tą korsę zarysował Sfelu.
No nie, korsem mi w spokoju został.
Tak. Gdzie? Ej, coś, kurwa, na routerze stanęło przed chwilą.
Ty, bo ktoś, ktoś ci chyba kabla związał. <laughs>
Nie, ty, ty pewnie, kurwa, coś tam majstrowałeś w tych ustawieniach. Oceanie albo inny chuj włączyłeś.
Ależ Nexusie. Wierzę, że po tym odcinku będziesz mówił tak jak należy. Że będziesz najbardziej family, najbardziej family friendly.
No mówię, jak należy. Jebać frajer.
Będziesz najbardziej family friendly yy, youtuberem Fortnite'owym.
Family friendly. Oj, już to widzę, tak, tak.
Nie.
Jesteśmy pod ostrzałem!
E, marudy.
Uciekamy. Ej, dostałem, kurwa, rakieta mi nogę rozpierdoliła.
E, czemu to są cztery grubaski?
Nogę mi odjebało. To gracz chyba był. Masz małe potki?
Mam. Nie, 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 musisz grzecznie poprosić, tak ładnie powiedz.
Refleks rudego byka.
Ładnie proszę, grzecznie proszę. Ej! Mitoman! Pomóż mi!
Bandażuję się. Ładnie poproś, ładnie poproś.
Nexusie, mój przyjacielu. Ej, przyszedł mi do boksa!
Już biegnę.
Ile ich tu jest, ty?
Obici. Obici bardzo, obici bardzo.
Co to było? Rozwalisz ich?
Właśnie.
Toksiku, proszę cię, zrób coś, sugar daddy. Do something.
Czekaj, ja tu wrócę, ja tu wrócę. Muszę przeładować się.
Dobra, mam nadzieję, trzymam cię za dika.
Dobra, trzymaj mnie.
No naprawdę, posysasz, kurwa.
<laughs> Czekaj, czekaj, bo... Szefie, ja tu muszę szybko nazbierać jakieś macy, ja tam w nich się wbijam, bo albo mi się uda, albo...
R P G masz. Odkurw im nogę. Dobrze! Jeden, dwa. Muszę ci został. Czarnego tu prądem, dawaj, dawaj, czarnego!
Jest! Jak ja jestem przepotężny!
We did it! Oh my god! Jesteś kurwa zajebisty, jesteś jebanym wirtuozem tej gierki, zapamiętaj to sobie.
Nexus, ale teraz słuchaj mnie, słuchasz mnie?
No.
Powtarzaj za mną. Dobra?
A co ja kurwa jestem? To jest Dora mówi, czy o chuj ci chodzi?
<laughs>
Gdzie ja trafiłem, kurwa?
Powtarzaj za mną.
No, niech ci będzie ten jeden raz.
Jestem pozytywnym człowiekiem.
Jestem pozytywnym człowiekiem.
No i widzicie, widzowie, to już jest coraz lepsze. To już są efekty Nexus z Patokida. Robi się Normal Kid.
Kurwa, ja to tylko powiedziałem, bo czarnucha zajebałeś.
<laughs> Dobra, czekaj, idę cię podnieść. Bo coś tam z fragami.
Sześć fragów. Kiedy?
Z fragami lecisz. Bo tam widzę, że coś tam fragi się nie zgadzają.
No, kurwa, mnie wkurwiłeś. Mówię, bym ci tą korsę, kurwa, potnął.
Ale od korsy to mi się odczep, panie.
<laughs> Daj, a drewno jeszcze pożycz.
Nexus, jak tam twój jeden frag?
Jaki jeden frag? Kurwa, już dziesięć zabiłem w tej rundzie.
<laughs>
Odkurwiłem wszystkich na kominach. Jeszcze tam jednego czarnuszka odjebałem.
Ej, dobra, w sumie, dobra, dobra, to się zgadza. Ej, dobra, chodź tam szybko, bo tutaj już jakaś helka leci.
Fuck, czekaj, chodź, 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 kurwa. Chodź do mnie. Ku, ku, kukurydza. Chodź do głębi, kurwa, ci ją wsadzę. <laughs> Spierdalaj. Ej, dobra, spierdalamy.
Ej, dobra, chodź, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Jesteśmy pod ostrzałem. Jednak ja opierdolę tą kukurydzę.
No nie!
Ham, ham, kurwa. Trafi tak czy siak. Pa, ty miałeś launchpada i zamiast go postawić na samym początku.
Kevin. Nie, bo to jest drugi.
Teraz R P w niego jebnie.
To jest drugi.
Tak, tak.
Tak, tak.
Zresztą go kurwa zbudowałeś, widziałem to. Ja pierdolę.
Czekaj, ja sobie wezmę Scarito.
Chuju jebany.
Nexus, powtarzaj za mną. Jestem spokojnym człowiekiem.
Ale nie zrobiłeś nic specjalnego, żebym powtarzał.
Jabłka, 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 jabłka. A, dobra.
<laughs> Jaki wiochmy jebany już kradnie, kurwa. Na pole go wziąć, to już kradnie.
No kurde. Wiesz, jak to się nazywa?
Złodziej jebany.
Lepkie rączki.
Ja bym się lepiej ewakuował. Nawet keba nie mam.
Kurwa, uważaj na tą, co widzisz ich znacznik. Dostał osiemnaście, czerep. Dostał kolejne osiemnaście, jestem najlepszy?
Dobra, obijaj, obijaj, obijaj.
Ty, bo tu mam jakiegoś diabełka, Kazeksa, kurwa, zajebał mnie. Nie, drugi raz leżę. To jest chore, kurwa. Diabełek Kazeks mnie zajebał. A, spierdalaj. Weź i podpal, synu. Dobrze. Kurwa. No, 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 powybucha jeszcze dziwki. Dobra robota, Arula. Musiałem sobie przypomnieć tą firmę. Zajeb go. Z pozdrowieniami ode mnie go poturbuj. <laughs> No, zajebiście, Arula. Kurwa, jestem się dumny.
Pocę się, pocę się, pocę się.
Spocuch. Jeszcze trzy fragi i mnie dogonisz, ci powiem. Ty, editor, spokojnie, zwolnij z tymi edycjami, kawalerze. O, diabełka Kazeksa, poturbuj go ode mnie. Dawaj, Zeksa. Poturbuj go. Kości mu potrąć. Dobrze. Dobra, jeszcze dwa fragi, jesteś na moim poziomie, let's go. Co to, kolejny diabełek? Nie, to jakiś kurwa płetwonurek. Dobra, jeszcze jeden frag. Jeden frag i jesteś na moim poziomie. Dawaj, zajeb go. Chociaż nie wiem, czy się uda. Dobra, i Masis tu robi swoje, widzę. Chociaż... Może i przejebiesz. Hmm, kurwa, te klikanie tego default kontrolera. Ja pierdolę. No chyba jesteś na moim poziomie jedynie, nic większego, kurwa. Chociaż może zrobisz jeszcze fraga. Ale w co wątpię. A tutaj już nieciekawa konkurencja. Pierdolony. I dostaję teraz właśnie, kurwa, ktoś go nauczył pokory. Proszę państwa.
Dobra, także widzowie, my jesteśmy już w kolejnej gierce i teraz sympatyczny Nexus w sumie jest z nami. Bo go tam coś opętało go coś tam, ja wam mówię.
No hej.
On takie właśnie, to, to tak dziwnie tak miał takie auro i go coś w końcu naprawiło chyba.
Co? Nie wiem, o czym mówisz.
<laughs>
Areczku, weź się podnieś. Może się przynieść.
Ty, bo teraz to jest serio dziwnie. <laughs> Dobra, podniosę sobie.
Sam tego chciałeś. Chciałeś tego.
Nexus, a może chcesz nam opowiedzieć wszystkim, jak ci minął, minął dzisiaj dzień? Czy fajnie, czy nie fajnie?
Wybornie.
Wybornie.
Wstałem. Trochę podkurwiony jak zawsze, ale wstałem. Dzień leciał jak zawsze, aż nagle mój ulu- jeden z dziesięciu ulubionych youtuberów zaprosił mnie do gry w Fortnite.
O kurczę, ale mi miło.
Byłem bardzo podekscytowany.
Mi to jest serio aż dziwnie, dziwnie.
Ale co chciałeś?
Nic, nic, tak w sumie z tobą pograć chciałem.
No ja też właśnie. Chciałem zagrać z jakimś youtuberem. Moja top dziesięć to jest ogólnie Jacob, taki przez trzy padowiec. Yy, Vanish, on jest drugi ulubiony.
No.
Trzeci to jest taki, którego pewnie nie znasz.
Mhm.
E, Kevin. Czwarty jesteś właśnie ty, słodziaku.
No, no. Jest!
No i mam jeszcze kilku innych, których bardzo lubię.
To aż się zabiorę moim prywatnym śmigłowcem na przelot.
Uber.
To jest taki...
Zawsze o tym marzyłem.
Taki free Uber.
Nagram to.
Nie może na daszku?
Na, na high groundzie. High ground.
O, tutaj może być.
Nie zabiję go? O, dostał.
Wyskocz sobie grzecznie. Wow, nie skacz, nie skacz, nie skacz!
Kewa nie ma, on tylko zero życia.
Wow.
Dobrze, nie skaczę. Dziękuję, że mnie uratu chroniłeś.
Wow, <laughs> ale pikowanie było.
Oj. Jesteś najlepszym bohaterem. Bohaterze dnia codziennego. Uważaj. Ja widzę już trzech przeciwników tutaj. Co najmniej trzech. Nice, tutaj jeszcze jeden był.
Jeden leży. Mhm. Ja się szybko wyleczę.
Jeszcze wyżej jest.
Wypiję poteczkę.
O, strzela z Tomiganem. Muszę go przejąć. Czy ja chcę grapplera, to Miganem się z tobą podzielę sobie.
O, dziękuję ci bardzo.
E, dwóch tutaj jest, chore.
Okej, już biegnę.
Możesz?
Biegnę, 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 biegnę.
Możesz, możesz, masz tokeny.
Kurde, spadłem. Spadłem, spadłem, już biegnę. Kurde, tylko wiesz co, coś mi się...
Przyjąłem. Oni są bardzo chorzy.
Materiałki kończą.
Dawaj, dawaj, wchodzimy w nich. Wchodzimy jak masło. Na, na, na.
Czekaj, ja tylko wśrotuję się.
Robi się ciasno. Na, na, na.
O, malała. Pięknie.
Leży jeden, drugi, drugi dostał pięćdziesiąt.
Biało ma. Przeszedłem mu przez ścianę. I leży. Let's go!
Easy, sobie.
Jesteśmy najlepsi. O! Ja, ja tutaj proszę, nawet dla ciebie to.
Proszę dla ciebie tutaj.
A wezmę to, bo to, to jest mega, mega dobre. Co, dla mnie masz coś?
Dobra. Y, nie, już jednak nie.
O kurczę. O, tutaj jest.
Zabrałeś sobie to minion. No tak, to dla ciebie specjalnie, przyjacielu mój. Czym prędzej.
O nie, wybacz, złapałem cię chyba.
Nic się nie stało. Dostał bardzo dużo. Ja, ja to niszczę. Skacz.
Jasne, przeżyłem. O nie, złamałem kostkę.
Uważaj, niszczę to. Nie. Toxic.
Poświęciłem się, chciałem, żebyś przeżył.
A on też spadł?
No on padł, zabiłem go ja niby.
Mam dużo kewów, mam dużo kewów.
A też mam sześć, także jest git.
Mam.
Ej, zdążysz chyba.
Dla ciebie, słonia. No nie!
Zdążysz, albo nie. Dobra, dojedź go, to jest bot.
Nie, on jest chory.
Ja w ciebie wierzę.
On jest chory.
Ja go ugryzę.
To jest jego.
Oj, dawaj, ja go blokuję.
Ja cię kręcę, jaki psychol.
Nice, no i leży.
Dobra, jestem najlepszy.
No i git. No i G G.
Jezu. Kocham cię, skarbie.
<laughs>
A dlaczego się ze mnie śmiejesz?
Dobrze. To jest bot, to jest bot.
A nie, to przeciwnicy?
On cię... Nie, to typ! No nie, i było już!
Kurczę.
No nie wierzę w to.
Myślałem, że to naprawdę bot. Ja cię kręcę.
Dobrze, wróćmy do lobby. Dobra widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Nexus, przepraszam, bo ten helikopter w ogniu, starałem się wyskoczyć, wiem, że chciałeś mnie ocalić, ale karnister się podpalił, on eksplodował i ja tam wybuchłem razem z przeciwnikiem. Chciałem cię ocalić, ale niestety nie wyszło.
Nic się nie stało, kochanieńki.
Także widzowie, jeżeli chcecie, jeżeli chcecie kolejny odcinek z takiego cudownego duo Best Friends Forever, to zostawcie tutaj, nie wiem, myślę z tysiąc pięćset łapeczek i wraz ze słodkim Nexusiem dwa tysiące dziewięć nagramy kolejny taki odcineczek.
Czasem tak
Nexus stał się słodziakiem. Do usłyszenia i cześć!